Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Jest niespodzianka. Zostałem okradziony z konta w TikToku. Na moje konto Pirat, Kapitan Katolik z myślnikami między tymi słowami hakerzy weszli i zablokowali mi je. Czyli konto dalej jest i oni tam publikują jakieś dziwne historie na temat finansów, które absolutnie nie są moje, mimo że tam jest moja twarz. <clears throat> Ale informacje, które tam są, są całkowicie nieprawdziwe. Więc ostrzegam, żeby nie kontynuować niczego, co dotyczy finansów. Jeśli jest coś, co dotyczy finansów, to nie ja. Także tamto konto jest zablokowane i ja tam nie mam dostępu do tego konta. Nie mogę tego usunąć. Próbowałem to zrobić z TikTokiem, ale to tak sprytnie zrobione, że <clears throat> TikTok tej strony już nie widzi. Więc nie może nic naprawić, bo dla TikToka ta strona nie istnieje. Więc ja założyłem drugą stronę, tą, którą w tej chwili jest, czyli Pirat Kapitan Katolik bez żadnych znaków pomiędzy. Czyli Pirat Kapitan Katolik to póki co jest prawdziwa moja strona, którą kontynuuję. Można powiedzieć od początku. Będę publikował tamte filmy tutaj. No i gdyby się coś kiedykolwiek okazało, że ktoś coś mówi o finansach albo zachęca do jakichś operacji finansowych, to znaczy, że i to konto zostało zhakowane, czyli okradzione, ktoś inny przejął kontrolę nad tym. No, tak wygląda internet. <clears throat> Także życzę wszystkim miłego dnia, samych radości i bycia ostrożnym w internecie. Nawet jak ktoś się podszywa pode mnie, to nieprawda. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów, i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Więc przypomnę, że Pirat Kapitan Katolik z myślnikami między zostało przejęte przez kogoś innego i tam ktoś inny <clears throat> w moim imieniu jakieś filmy zamieszcza. To nie ja. Czyli jeśli mówi kto jakiś o głupotach, różnych historiach, finansach, to nie ja. Miłego dnia wszystkim życzę.